A witajcie, witajcie kryptomaniacy, kryptodegeneraci i po prostu przyszli milionerzy. Bo niewielu z ludzi na świecie ma czas, żeby odgadnąć, że krypto jest to po prostu technologia, nie żadna magia i że po prostu ta technologia jest niesamowicie ważna i będzie używana w tak wielu zastosowaniach, że po prostu niemożnością jest to, że ci, co teraz inwestują w krypto, a dzięki specjalnym takim specyfikom tej technologii możemy inwestować wcześniej, co nigdy w świecie nie było to możliwe, bo możemy inwestować na poziomie garażu Microsoftu. Kiedy Microsoft był w garażu, my możemy już mieć te akcje, te tokeny takich firm z krypto i tylko my to wiemy i tylko my próbujemy się tym dzielić, ale świat nas nie słucha. No więc co zrobimy? Dzisiaj jeden z najlepszych, najciekawszych, najbardziej takich aktywnych ekosystemów i blockchainów, które przeżyły rynek niedźwiedzia i które w tym rynku niedźwiedzia naprawdę sobie dobrze radzą, to jest to blockchain Avalanche. O ile takie blockchainy jak Fantom, Celo nie za bardzo wiedzą, co chcą zrobić, Celo chyba zostanie po prostu poziomem 2, layer 2 na Ethereum, bo no nie mają trakcji, to Avalanche i ich technologia naprawdę podoba się deweloperom i programistom. A więc po kolei. Po pierwsze, niedawno wspominaliśmy, że bardzo ciekawe zastosowanie, zwłaszcza w grach komputerowych, tej technologii blockchain NFT, czyli możliwość posiadania, możliwość handlowania tymi rzeczami z gry, itemami z gry, poza grą również, z innymi graczami. Dzięki temu to, co zdobędziemy, nie przepada razem z momentem, kiedy przestajemy grać, ale możemy na tym zarobić i możemy to odsprzedać i możemy tym handlować. Tu mogą być naprawdę otwarte bardzo fajne technologie, bardzo fajne rynki i ekonomie odnośnie specjalnie tych gier, które odnoszą większy sukces, będą miały większą ilość graczy. I to zastosowanie jest jedną z bardziej ciekawych tutaj według mnie, bardziej interesujących zastosowań tej technologii dla po prostu zwykłych użytkowników. I Avalanche w tym bardzo aktywnie siedzi, bardzo aktywnie inwestuje. Ostatnio mówiliśmy Wam o tym, że Avalanche inwestuje 50 milionów właśnie tylko w tym celu, zrobił taki fundusz i każdy może z tego funduszu starać się o dotację. Teraz informacja, że Avalanche został wybrany, a dokładniej subnet Avalanche. Na subnecie Avalanche Gunzilla Games będzie budowała swój własny sidechain, czy jak to nazwać, subnet, i będzie budowała tam gry. A Gunzilla Games jest to dobry deweloper gier, który występuje, uwaga, na Gamescom. A Gamescom jest to jeden z ważniejszych tutaj takich rocznych imprez. Teraz następna będzie we wrześniu 2024. Ważniejszych takich imprez bodajże w Niemczech, no na świecie. Ten subnet będzie się nazywał Guns, a gra, jaka jest w tym Gamescom, to jest Off the Grid. Jest to taki coś ala Fortnite chyba nawet, dokładnie nie wiem, nie zwracałem uwagi. Więcej szczegółów sobie zobaczcie tutaj na tym wideo. Jest to wideo od Paul Barron Network. Bardzo fajny kanał po angielsku oczywiście, ale uderza w dość dużo rzeczy. On ma tam jakąś płatną subskrypcję, to nie polecam, nic tam nie ma. Ale kanały ma naprawdę ciekawe, dużo, dużo rzeczy porusza. Także jeśli chodzi o YouTube'a, to chyba jeden taki kanał, co w miarę coś tam się można dowiedzieć. I w tym filmie tutaj możecie się dowiedzieć właśnie o tej grze. Ja włączę ten film na chwilę, sobie zobaczycie i zaraz wrócimy do komentarza dalej, dlaczego właśnie Avalanche jest tym jednym z naszych wybranych blockchainów jako top kryptowaluta no na świecie. Na świecie.
It'll be fun. My name is Paul Barrett. Welcome back into Tech Path. Joining me today is, of course, Mr. Kyle Wilson, our co-host, and also hosting the Diamond Circle podcast. So welcome in.
Yeah, thanks for having me on today, and happy to get into some of the topics and a lot going on in AVAX and Web3 gaming.
Yeah, for sure. So Kyle, let's go into Gamescom. Of course, a lot happening out there, and we'll talk about the first Web3 game that actually got, I guess, listed in a way. And if you look at Gamescom and in general, just to get into this ranking, I should not say ranking, just to get into these lists and actually being releasing out there in Gamescom for a Web3 game to hit, this is pretty significant. I wanted to play the trailer real quick for Gamescom. Let's jump to the trailer real quick.
Three huge game developers have gotten together to create the ultimate gaming experience. The top video game players in the world, are they any good in real life battle royale type situation? Anybody can play. You just got to be brave enough to take a bullet. There's a chance for fame. There's a chance for fortune.
Godzilla.
Don't forget to smash that like and subscribe button at the bottom of the screen.
Yeah, I like it. Not bad. You know, Godzilla's. So here you have IGN actually covering this. Holy moly, we have a Web3 game on IGN right there. Godzilla, can you believe it? And also it's alternative, I guess, off the grid. But when you look at that and you think about the release we're going to see within the PS5 and the Xbox, I think I've got some coverage here on this, Kyle. Yeah, here you go, off the grid right there. So PS5, Xbox, and PC. Pretty big. What do you think really, or do you think this is a huge, important leap forward for something like a Gunzilla, which is kind of a Web3 game here?
Yeah, I think this is big, especially reaching consoles. It's a wider market, aside from PC. So I think this is definitely a big win. And obviously with Neill Blomkamp and the movies he's created, and kind of you can see a lot of his, I guess, digital representation that you see in the
Także możecie sobie to obejrzeć już w własnym czasie. Oczywiście, no dużo się tutaj dzieje. Po pierwsze, jest to pierwsza gra Web3 na tym Gamescom. Po pierwsze, jest to pierwsza gra Web3, która będzie dostępna na PS3 i Xboxa. Także dużo takich pierwszych, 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 więc Avalanche, widzę, tutaj próbuje przebijać tutaj lody i dostawać się do nowych rynków, co jest bardzo, bardzo pozytywne. Idziemy dalej. Ważny aspekt, tokenizacja. Skąd wiemy? Bo powiedział nam o tym sam boss, właściciel wszystkiego świata, Larry Fink z BlackRocka, że najbardziej ekscytuje go w Web3 czy tam blockchainie tokenizacja, bo ułatwia to im settlement i wszystko tam, co oni robią w tych aktywach finansowych. On uważa to za jeden z największych zastosowań blockchaina. No i jak widzicie, Avalanche również tutaj działa. Avalanche Foundation inwestuje 50 milionów, żeby tokenizować aktywa na ich blockchainie, czyli również aktywni są w tym aspekcie. Gaming aktywni, tokenizacja aktywni. Idziemy dalej. I tutaj kolejna rzecz, w której Avalanche jest aktywny, to jest oczywiście cyfrowe CBDC, czyli cyfrowe waluty rządowe. Ripple, Avalanche tworzą niezależną grupę, żeby stworzyć cyfrowego funta w Anglii. Jak zobaczycie sobie również Dune Analytics, zobaczycie aktywność na tych subnetach Avalanche, to również jest ta aktywność coraz, coraz większa na tym blockchainie Avalanche, co mi się wydaje, no wydaje się bardzo takim no, potwierdzeniem, że Avalanche nie odejdzie, tak jak niektóre blockchainy poziomu pierwszego, i nie zostanie zastąpiony przez Ethereum I blockchain i te level 2 poziomy, bo ma coś i oferuje coś innego. Tak jak Solana oferuje coś oryginalnego, tak samo Avalanche oferuje coś oryginalnego. Także wydaje mi się, że będziemy mieli takie współżycie poziomów 2, kilku blockchainów poziomu 1 i takich masywnych, ogromnych aplikacji DApp jak Aave czy Uniswap. Także zobaczcie sobie jeszcze sami, przejrzyjcie Avalanche. Mają naprawdę fajne gry jak Shrapnel i naprawdę, naprawdę dużo dzieje się w tym ekosystemie. Pozdrawiam.